Czy wiesz, że bycie efektywnym to też może być pułapka? Robisz, robisz, masz niby efekty, bo o to chodzi w efektywności, tylko ciągle jakoś nie możesz dotrzeć do tego miejsca, o którym fantazjujesz. Dlaczego? Bo twoje ego jest zadowolone z tego, co osiągasz. W końcu zrobiłeś webinar i jacyś ludzie na nim byli. Była sprzedaż i coś tam się sprzedało. Zrobiłeś coś i był tego jakiś efekt. Ale jeśli nie masz konkretnych benchmarków, jeśli sobie nie ustalisz, co konkretnie ma być efektem, no to wtedy zadowalasz się byle czym i pierdołami. Więc usiądź dzisiaj i zastanów się, jak z twoimi celami biznesowymi i zawodowymi, o jakie konkretnie efekty tobie chodzi i do czego idziesz. Nie pracuj po to, żeby być efektywnym, bo wyjdzie z tego efektowność, tylko po to, żeby mieć bardzo konkretne efekty swojej pracy. I daj znać w komentarzu, jakie są twoje przemyślenia po tej rolce.